Dzień dobry.
No cześć, witamy was serdecznie. To znowu my. A dzisiaj mamy gościa. Mhm. Zosia. Słuchajcie, Zosia <laughs> w bibliotece mieszka już parę lat. Nic nie godo. Mhm. Ja ją tam coś czasem wypytam, ale... Dobra, to co? Zaczynamy?
No jeśli już skończyłaś,
No w zasadzie to nie.
masz coś jeszcze do powiedzenia ciekawego?
W trakcie ci powiem.
A, dobrze, czyli tak jak zawsze. Co?
No.
Dzisiaj tradycyjnie kolejna historyjka o wilku, w której to dowiemy się tego, jak wilk dostał się do tego cudownego, zaczarowanego lasu.
Czego? O, to mnie bardzo zainteresuje. A ciebie, Zośka? No nic nie godo. No coś mała taka już rozrywkowa.
Mogę?
Możesz?
Dobrze. O wilku, który bał się własnego cienia.
Czego?
Cienia.
A.
Boisz się cienia?
Nie.
Własnego też nie?
Nie. Ogona bym się bał, jak bym była wilkiem, to bym się bała ogona.
Czemu byś się bała ogona?
No na przykład sobie wyobrażasz, się tam rozbiera, że coś cię tam łaskocze po plecach, nie? No to wrzaski ucieczka.
Ale wilk to chyba przyzwyczajony jest do własnego ogona.
No nie wiem, do cienia też powinien.
Do cienia też powinien. Zaczynamy?
A może po kawie?
No nie no, książkę bym wolał przeczytać dzieciom.
Dzieciom.
I dorosłym.
No i dorosłym, no to, no to dajesz, młody!
To zaczynam. Był sobie pewnego razu wilczek, który wszystkiego się bał. Od najmłodszych lat przerażał go najlżejszy szelest. Wystarczyło, że inne wilki zaczynały wyć,
Au! Nie, dobra jestem.
a on już wciskał się przerażony w najgłębszą dziurę. Dla wilka to okropnie kłopotliwa sytuacja.
No tak.
Panicznie bał się ciemności.
To ja też.
Boisz się ciemności?
Bardzo.
Mhm. Gdy tylko zapadała noc, chował się w swoim łóżeczku.
Rozumiem go.
Biedny wilczek, przerażał go nawet własny cień. Oślizłe potwory, ha, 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 jadowite węże, ha, nietoperze żądne krwi.
O, mamo!
Co robisz?
Mdleję.
Wstawaj!
No.
A on skulony bez przerwy wyobrażał sobie te wszystkie kwestie. Mój wilku,
Jaki ty masz głos?
tak troszkę zmieniłem, powiedziała pewnego dnia mama. Tak dalej być nie może. Musisz poznać świat, stawić czoła swoim lękom. Tutaj szczęścia nie znajdziesz.
Nie godej.
Nie godą, mówię.
A!
Wierzę w ciebie!
O, znowu!
Co?
Zmieniłeś głos.
No.
Jak ty to robisz?
Nie wiem, dorzucił tata. Zobaczysz, synu, że ci się uda. I tak pewnego ranka wilczek ze ściśniętym ze strachu żołądkiem wyruszył sam w drogę.
Sam.
Sam.
To się bał.
I to jak? Nagle przerażony jednym susem wskoczył w gęste zarośla. Aj, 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 zawołał, bo wylądował w pokrzywach.
Łoch, to boli.
Wylądowałaś kiedyś w pokrzywach?
No, ale mnie nie pokuły.
Nie pokójcie pokrzywy?
Mm.
Czemu?
Bo jestem z gąbki i z polaru, to wiesz, <laughs> mam przewagę.
Ha, <laughs> no tak. E... Ach, to z pewnością rozbójnicy, którzy zaraz utną mi głowę, lamentował. Tymczasem tuż przed nim stanęli niedźwiedź i lis.
Ha, ha, ha. I lis?
Z poczciwą miną.
Jak to jest poczciwa mina taka.
No może taka być.
Aha.
Hej, kolego, nie baw się z nami w chowanego, zawołał niedźwiedź. Te pokrzywy, chociaż mocno parzą, wcale cię nie ukryły. No chodź do nas, chodź, pokaż się.
No go wyczaili.
Nie, nastroszony wilczek wyszedł ze swojej kryjówki i nie pożałował. Spędził wspaniale czas. W dodatku nieźle sobie podjadł.
No, niedźwiedzia zjedli.
Nie, nie niedźwiedzia, no pewnie gdzieś poszli coś zjeść.
No, ciekawe gdzie.
A czy to ma znaczenie?
No tak dobre, to sama bym poszła, nie? Zośka to pewnie też. Zośka, zjadłabyś coś? Chyba na diecie.
Może tak być. Zaczął zapadać zmierzch. Ojejku, jejku, biadolił wilczek całkiem sam. W nocy, w lesie, nie przeżyję tego.
No i koniec bajki, nie przeżył.
<laughs> Nie, przeżył. Daj mi dokończyć.
No dobra!
No. Bu, bu, ktoś nagle głośno zabuczał. To wilk! Jestem zgubiony!
Ktoś się zgubił.
Nie, tak się mówi, jeżeli na przykład ktoś uważa, że coś się teraz stanie, że jestem zgubiony.
A. No to patrz, się mówi, że jestem zgubiony, a jak po śląsku się powie, że ktoś jest potracony, to inaczej znaczy.
No inaczej.
A niby chodzi o to samo. Zgubić, potracić. Już, już. Mhm.
Dobrze. Wilczek rozejrzał się wokół i spostrzegł całkiem malutkiego zajączka uwięzionego w pułapkę.
No patrz.
Hej tam, słyszysz mnie? Nie jestem złym wilkiem, zapewnił zajączka. Zaraz pomogę ci się uwolnić. Wtem oświetlił ich jasny promień księżyca.
Wiem!
Co?
Zajączek się zmienił w wilkołaka.
Czemu by się miał zajączek zmienić w wilkołaka?
<laughs> Racja! W zającołaka, no co najwyżej.
Nie! Przed nimi stanął groźny myśliwy. Ale na widok wilka wrzasnął w niebo głosy.
Aaaa! To właśnie tak wygląda, bo w niebo głosy. Aaaa! No.
Już skończyłaś?
No tak, jeszcze czekaj raz. Aaaa! Pięknie.
E, Dziękuję. I upuścił strzelbę. Wilczek, choć serce biło mu jak oszalałe, tak, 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 oswobodził zajączka i...
Zrobił potrawkę.
Nie, i w nogi.
A!
Popędził prosto w czarną noc.
Czarną.
No, kompletnie ciemno było.
Że tak się nie wywalił.
Biegł i biegł przez wiele kilometrów. W końcu półżywy dostrzegł opuszczoną norkę.
O, kolejne zwierzątko, słuchajcie, norka to jest...
Ale chodziło o domek taki norkę.
A nie o takie zwierzątko?
Nie.
No to dobra.
Razem z zajączkiem umościli się w niej wygodnie, by wynagrodzić maluchowi straszne przygody. Wilczek przez cały wieczór czytał mu historię o dzielnych rycerzach, bo takie lubił najbardziej.
No patrz!
Nagle usłyszał jakiś dźwięk. Trzask, trzask, trzask. A cóż to za dziwaczne trzeszczenie? Co robić, co robić? Wilczek wpadł w panikę. To mi wygląda na atak rozcieńczonego trola.
Rozcieńczonego?
No tak pisze, rozcieńczony troll.
Może rozwścieczony?
A może rozwścieczony? Chociaż rozcieńczony troll to taki, wiesz, że go tak nie widać.
A, a może rozcieńczony, rozwścieczony?
To jeszcze gorszy.
No.
Au, au! Zawył z przerażenia wilk na widok stwora, który nagle wyłonił się przed nim z zarośli. Au, au! Odpowiedziało mu dziwadło przestraszone jak i on sam. Ale, ale, to nie był żaden troll, tylko ogromny...
Smok!
Nie.
Niedźwiedź!
Nie.
Mrówkojad!
Co?
Mrówkojad.
Nie mrówkojad.
To co?
Wilk.
Drogi wilk?
No, och, ale mnie przestraszyłeś. Nazywam się Gruby Ludwik, a ty?
<laughs> A ja Trutka.
<laughs> Nie, ja to czytam.
A.
Wilk, odpowiedział cieniutkim głosem Wilczek. Przecież y, widzę, że jesteś wilkiem, roześmiał się gruby Ludwik. Ho, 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 ho.
Ja też zmieniłam głos. Słyszałeś?
Bardzo ładnie.
No to super.
Pytałem cię o imię. Po prostu wilk, burknął Wilczek. Bardzo mi miło po prostu, wilku, odpowiedział rozbawiony gruby Ludwik. Chodź ze mną, przedstawię cię moim przyjaciołom. Niedaleko na polance piknikowała wesoła kompania.
Oho, ho, zabawy, tańce, ten grilla pewnie robili.
Możliwe. Hej, przyjaciele, zawołał gruby Ludwik, mamy gościa. Wilku, przedstawiam ci Waleriana.
O, to taki bardzo spokojny musiał być kolega.
Na pewno. Yy, on jest z nas najsprytniejszy, a to Jędrek, trochę nieśmiały, co widać, a oto Alfred, nasz numer jeden.
Number one.
No,
Number one to taki fajny się nazywał. Chciałbym się nazywać Trutka number one. Albo number one'a.
mogę ci tak mówić, jak chcesz.
Albo nie.
No i ja, gruby Ludwik. Niezła kompania, co? Kiedy gruby Ludwik przemawiał, pozostałe wilki uśmiechały się od ucha do ucha.
Chciały go zjeść.
Nie.
Na pewno. No dobra.
Wilczek patrzył na nich i już wiedział, że znalazł to, po co ruszył w drogę.
No patrz.
A potem wygodnie się rozsiadł i opowiedział nowym znajomym swoje dzieje. Jak bardzo się bał, odkąd był tyci tyci.
Ty, taki malutki to był wilczek, wiecie. Mm.
Jak jego braciszkowie się z niego wyśmiewali i w końcu jak się tutaj znalazł. Gdy skończył, Walerian zawołał...
Uspokójcie się!
<laughs> Nie.
I co wy na to, przyjaciele? Chyba mamy nowego w naszej bandzie. A coś mi mówi, że nie będzie z nim nudno. I takim oto sposobem, dokładnie takim, a nie żadnym innym, wilk przybył do dalekiego lasu. Od tego dnia czuł się już zawsze świetnie i nigdy, nigdy więcej niczego się nie bał.
Już?
No i już, a potem są te wszystkie historie, tysiąc pięćset książek do przeczytania.
O matko, to my się tu zajedziemy.
No ale wiesz, następnym razem może Zosia czytać.
No Zosia coś tak nie bardzo, no. Siedzi, siedzi z kamienną twarzą. <laughs> No.
Słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Także czasami naprawdę nie ma się czego bać.
No chyba, że mnie.
Ciebie?
No jak na przykład w izbie nie posprzątasz, to się mnie możesz bać.
Oj, to jest przerażające. No, także ja wam tego nie życzę, ale życzę wam czytania tych fantastycznych książek o wilku, bo one są naprawdę, naprawdę ciekawe.
Tak jest! No! Zośka, idziemy na kawa! No patrz, nawet na kawa nie chce iść.
No to my idziemy na kawę, a może Zosia do nas dołączy.
No, <laughs> to papa! Pa. Chodź, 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 bo mi ta kawa wystygnie. Zosia nie idzie.